Cześć, witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do Was z poradnikiem, jak zainstalować minimapę do Minecrafta 1.18. No bo non stop wracacie do moich starych poradników i tam wypisujecie, że faktycznie chcecie zobaczyć na nowszą wersję tą minimapę, więc przybywam do Was z tym poradnikiem. Dodatkowo jeszcze zainstalujemy jakby dwie mapy, bo ta druga będzie nam dawała opcję, że możemy w powiększeniu jeszcze tą naszą mapę zobaczyć, więc bardzo spoko opcja i ogólnie musimy pobrać aż 4 pliki, które będą nam potrzebne, żeby to ogólnie całość zadziałała, więc zaczynajmy. Klikacie w pierwszy link, który macie u mnie w opisie i będzie nazwany Fabric, wtedy wyświetli wam się taka stronka i musicie pobrać dokładnie Download Universal Jar. Następnie wchodzicie w drugi link, który będzie nazwany Fabric API, zjeżdżacie tutaj kawałek na dół i szukacie wersji 1.18. To nie zawsze jest po kolei ułożone, więc po prostu pamiętajcie, żeby pisało 1.18 i tutaj mamy strzałkę pobierz i pobieramy oczywiście to. Następnie wchodzicie w trzeci link w opisie, który będzie nazwany Minimap i tutaj szukacie wersję 1.18. Mi ona o dziwo nie pokazuje się na samej górze, tylko tu trzeba trochę na dół zjechać i mamy ją tutaj. I tu są aż dwie opcje do wyboru. Musicie wybrać opcję z Fabric 1.18, no bo jak pobierzecie na Forge'a, to wam nie zadziała, no bo dwa poprzednie pliki oczywiście pobieraliśmy jako Fabric, więc ten też musimy wybrać Fabric, więc pamiętajcie tu spojrzeć na nazwę i oczywiście klikamy i pobieramy. I potem pobieramy ostatni, czwarty plik, który będzie nazwany po prostu World Map, czyli po prostu mapę świata. I tutaj tak samo musimy poszukać wersję na 1.18, ale tutaj z dopiskiem Fabric, nie Forge, tylko Fabric. I tutaj bierzemy oczywiście i pobieramy tą wersję. Gdy już mamy te cztery pliki pobrane na pulpicie, to w tą naszą komputerową wyszukiwarkę wpisujemy procent app data procent, klikamy Enter, jedziemy w zakładkę Minecraft, potem w zakładkę wersja i tutaj powinien być folder, który nazywa się 1.18. Jeżeli go nie mamy, to musimy uruchomić najpierw Minecrafta na wersji 1.18, potem ten folder nam tutaj wyskoczy. Ja oczywiście już go tutaj mam, więc nie muszę tego Minecrafta na razie uruchamiać. Potem klikamy tutaj w tą naszą pobraną pierwszą rzecz, czyli po prostu Fabric. Klikamy i po chwili nam wyskoczy takie okieneczko. Tutaj mamy wersję Minecrafta. Tutaj powinna być wersja 1.18 i taką pobieraliśmy, więc nie wiem, czemu było z .1. Jeżeli będzie jakaś inna wersja, to upewnijcie się, że jest 1.18, bo to jest istotne. Potem bierzemy oczywiście instaluj, czekamy. OK. I tutaj jak mamy ten nasz folder, jak widzicie, wyskoczył nam tutaj Fabric na 1.18. I teraz zanim przejdziemy do dalszych instalacji, to teraz musimy uruchomić nasz launcher Minecrafta, no bo teraz musimy jakby uruchomić sam Minecraft właśnie na tej wersji z tym fabrykiem. Jak mamy launcher, to oczywiście nam tutaj to powinno wyskoczyć automatycznie, że ten Fabric jest wybrany. Jeżeli to wam nie wyskoczyło, to oczywiście wybieracie sami i musimy po prostu tą wersję uruchomić.
Klikamy tutaj rozumiem ryzyko i oczywiście graj. Robimy to po to, że teraz w tej zakładce Minecraft, w tym folderze, co przed chwilą byliśmy, tam wytworzy nam się nowa zakładka, która będzie nazywała się po prostu Mods. Jak się Wam Minecraft uruchomi, to tutaj na dole przy numerku wersji powinien być dopisany Fabric zmodyfikowane, wtedy macie pewność, że ten Fabric dobrze się zainstalował i wszystko działa. I teraz oczywiście wychodzimy. Tak jak przed chwilką wspomniałem, wchodziliśmy do tego Minecrafta po to, że teraz w tej zakładce Minecraft wytworzyła nam się nowa zakładka, która nazywa się Mods. Ja ją oczywiście wcześniej już miałem, no bo już wcześniej korzystałem z tego, z innych tam modów, więc dlatego tą zakładkę miałem, ale i tak musieliśmy to zrobić dla osób, które po prostu nie miały tej zakładki. Pomijając tutaj te moje mody, które mam, to po prostu wrzucamy tutaj te pozostałe trzy pliki, które po prostu one będą nam współgrały. Jeżeli tutaj mamy jakieś inne mody, to możemy je wyciągnąć, żeby po prostu coś tu nam się nie zepsuło na naszym świecie. Ja dla pewności je sobie wyciągnę i widzimy się za chwilkę. Folder mods mam pusty, więc po prostu tutaj przerzucamy te trzy pozostałe pliki, które pobraliśmy. I tak naprawdę to jest na tyle i teraz to powinno nam wszystko działać w Minecraft. Więc możemy teraz to zamknąć oraz teraz uruchamiamy Minecraft Launcher i tam wybieramy tą naszą opcję z powrotem z Fabrikiem, że na pewno tą wersję uruchomimy. No oczywiście widzimy się już w samym Minecraft. No jak widzicie, minimapa działa i teraz wam pokażę, jak zrobić waypointy, jak sobie powiększyć tą mapę, zmniejszyć lub po prostu żeby ona była w innym rogu. No i jest po prostu wiele funkcji tych map, więc najłatwiej będzie, jeżeli wejdziemy w ustawienia, potem sterowanie, przypisane klawisze, szukamy tutaj opcję minimap i tutaj na przykład możemy zobaczyć, pod jaki klawisz co mamy, lub sami możemy sobie ustawić pod jakiś losowy klawisz, na przykład oddalanie lub przybliżenie mapy, ale najbardziej nas interesuje tutaj to ustawienia minimapy, czyli pod Y. I to właśnie sobie klikamy Y i tutaj nam wyskakuje na przykład wyłączenie minimapy lub po prostu ją włączyć. Tutaj możemy zmienić naszą mapę, jeśli chodzi o pozycję, czyli że ma być na przykład w tym roku i wtedy klikamy potwierdź. Tutaj w tej zakładce settings mamy na przykład rozdzielczość mapy, czy ma być bardzo duża, czy bardzo mała. Tutaj nawet była przezroczystość, jakieś kolory ramek, no po prostu dużo tych funkcji tutaj jest. Tutaj mamy punkty kontrolne, czyli tak zwane waypointy, czyli klikamy tutaj na dole dodaj. Tutaj wybieramy kolor, na jaki chcemy sobie zaznaczyć nasz punkt, czyli niech będzie niebieski i tutaj sobie coś po prostu wpisujemy, potem klikamy potwierdź, OK, OK. Jak widzicie, on jest tutaj pokazany, na naszej minimapce też go widzimy. Możemy na przykład ustawić, że będą pokazane miejsca naszej śmierci, więc tam w ustawieniach wszystko jest. I ten drugi plik, który instalowaliśmy na większą mapkę, czyli po prostu klikamy go pod M. I jak widzicie, mamy tą dużą mapę. Jeżeli oglądacie mój survival na modach, to właśnie z takiej mapy tam korzystam, bo ona dość bardzo fajna jest. Jak widać, mamy pokazane tutaj waypointy, nawet jak najedziemy na niego, to tam wyświetla się ten napis w całości, co, gdzie, jaki jest. Oczywiście ta mapa też ma swoje ustawienia, więc wchodzimy tak samo w sterowanie, przepisane skróty klawiszowe. Zjeżdżamy na sam dół i tutaj mamy oczywiście World Map, czyli po prostu całe ustawienia. Jest ich tutaj nieco mniej, ale ogólne ustawienia mamy pod ten taki kwadratowy nawias, więc cofnijmy się, wejdźmy, więc tutaj także możemy sobie jakieś rzeczy poustawiać, więc wszystko macie oczywiście do wyboru. Ja Wam już dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu i nie wiem, czemu mi się mój skin nie wyświetlił, mimo że mam internet podłączony, ale mniejsza o to, więc do zobaczenia.